Atletico Madryt nie wykorzystało potknięcia Realu i też zremisowało swoje spotkanie 1-1 z Celtą Vigo. Tak jak Real, Atletico grało większą część spotkania w osłabieniu, a w zasadzie to nawet prawie cały mecz, bo już w piątej minucie Pablo Barrios po faulu na swoim imienniku Pablo Duranie otrzymał czerwoną kartkę. Początkowo sędzia pokazał jedynie żółtą, ale po weryfikacji VAR zmienił swoją decyzję. Atletico musiało gonić wynik, bo w 67 minucie w niezbyt groźnej sytuacji w polu karnym Le Normand nadepnął na stopę Borjy Iglesiasa. Jedenastkę ze spokojem wykorzystał Iago Aspas i gospodarze musieli zabrać się do odrabiania strat. W 82 minucie to się udało, długie podanie od Jimeneza do Sorlota, który chwilę wcześniej pojawił się na murawie, i Norweg uderzył nie do obrony. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1, czyli co? Drużyny z Madrytu zremisowały. No i pytanie, jak odpowie w poniedziałek Barcelona? Czy również solidarnie zremisują swoje spotkanie?